Wyszkoni w ostrych słowach nawiązała do znanego wokalisty. Nie zostawiła suchej nitki. Anna Wyszkoni wymownie nawiązała do głośno komentowanego wydarzenia z udziałem Smolastego. Zmęczony muzyk wyszedł na scenę i nie był w stanie kontynuować występu. Nie tylko miał problem z wykonywaniem utworów, ale też utrzymaniem kontaktu z publicznością. Z jego ust w końcu padły wyjaśnienia, jednak nie zadowoliły wielu fanów i celebrytów. Smolasty w centrum afery. To przez napięty grafik. Smolasty nie ma dobrej passy. Choć zaproponowano mu liczne współprace, napięty grafik okazał się zbyt dużym wyzwaniem. W drugiej połowie sierpnia występował niemal codziennie, a raz zdarzyło się nawet, że musiał dać koncert dwukrotnie w ciągu jednego dnia. Taki pomysł nie skończył się dobrze, mój menedżer wpakował, przyp. Out, mnie w taką trasę koncertową, że mam dwa koncerty dziennie, muszę jeździć po całej Polsce. Nie dajcie się nigdy, bo ktoś chce zarobić i was wydoić, okej? Pamiętajcie o tym, muzyk zwrócił się do uczestników imprezy, tłumacząc swoją sceniczną niedyspozycję. Anna Wyszkoni zabrała głos w sprawie Smolastego. Głos w sprawie Smolastego zabrało wiele gwiazd. Sytuację skomentował między innymi Zenon Martyniuk. Król disco polo podkreślił, że sam nie doprowadziłby do takiej sytuacji. Były zakontraktowane koncerty, więc jechaliśmy i graliśmy. Na tym to wszystko polega. Nie wyobrażam sobie sytuacji, by nie wystąpić, gdy fani czekają, zapewniał w rozmowie z Pudelkiem. Oliwy do ognia dolała także Anna Wyszkoni. W wymownym wpisie na Instagramie dała do zrozumienia, co myśli o zamieszaniu. To ja i mój zespół. Moi przyjaciele i najwyższej klasy profesjonaliści. Wszędzie przyjeżdżamy na czas, nie spóźniamy się, gramy prawie dwugodzinne koncerty. Po jednym dziennie, nie po dwa ani trzy. Na scenie dajemy z siebie wszystko. Ciężko pracujemy i nie narzekamy, choć nie zarabiamy milionów, jak nasi młodsi koledzy i koleżanki, przekazała.
Anna Wyszkoni ma radę dla młodych artystów. Mówi o tym bez ogródek. Następnie zwróciła się bezpośrednio do młodych muzyków i choć nie wymieniła rapera z ksywki, można założyć, że chciała, by porada dotarła przede wszystkim do niego. I niech zarabiają, w końcu artysta jest wart tyle, ile ktoś chce za niego zapłacić, ale litości. Drodzy młodzi artyści, weźcie się za siebie, nie traktujcie publiczności i organizatorów imprez, czyli waszych chlebodawców, jak G, mniej arogancji, a więcej pracy, prawdy i szacunku do ludzi. Dłużej przetrwacie, nawet jeśli nie na samym szczycie, podsumowała, i za tą prawdę, punktualność i profesjonalizm was kochamy. Dajecie nam energię, której nic nie jest w stanie zastąpić, a to jaką tworzycie razem ekipę, jest wspaniałe, szybko podsumowali fani. Tylko niektórzy wspomnieli, że Anna niepotrzebnie miesza się do sytuacji, która i tak już wywołuje wiele skrajnych emocji.